Na terenie powiatu działdowskiego w Rutkowicach, Skurpiu i Białutach znalazły się trzy nowoczesne przejścia dla pieszych, informujące zbliżających się kierowców o ich prędkości, świadome obecności pieszych oraz rozjaśniające się w nocy dla zwiększenia bezpieczeństwa. O szczegółach mówi starosta Paweł Cieśliński.
W dniu dzisiejszym jesteśmy w trakcie odbiorów trzech przejść bezpiecznych, oznakowanych i zabezpieczonych w, w miejsc, na, na drogach powiatowych w miejscowościach powiatu działdowskiego, a mianowicie w miejscowości Skurpie, Rutkowice i Białuty. Jest to pierwsza część, jak gdyby pierwszy etap projektu rządowego dotyczącego właśnie bezpiecznych przejść na, na drogach publicznych. Przejścia te są wyposażone w oznakowanie poziome, w oznakowanie pionowe, ale przede wszystkim jest tutaj, są to radary określające prędkość, z jaką poruszają się pojazdy, ale również oświetlenie przejść przez ulicę, przez drogę, więc jest to aktywne przejście, jest to oświetlone, również zwiększające się natężenie oświetlenia w nocy w momencie pojawienia się przechodnia na tym przejściu. Nie są podłączone do sieci, są to autonomiczne urządzenia zasilane energią słoneczną i wiatrową, czyli system hybrydowy, który w sposób niezależny pozwala nam korzystać z prądu odnawialnego, ze źródeł odnawialnych i przede wszystkim też nie musieliśmy uzyskiwać pozwoleń i, i, i organizować przyłączy energetycznych, tylko korzystamy z własnej sieci ekologicznej, zielonej energii. Także i kolejny etap naszych działań w celu poprawy bezpieczeństwa mieszkańców powiatu działdowskiego w kwestii właśnie poruszania się po drogach powiatowych. Jest to oczywiście pierwszy etap. Mamy nadzieję, że przy pojawieniu się kolejnych środków finansowych będziemy aplikowali o te środki i będziemy starali się jak najwięcej tych przejść na terenie powiatu zlokalizować. Oczywiście muszą być spełnione pewne kryteria, a mianowicie i duży ruch, ale również i możliwość umieszczenia tych przejść, zwłaszcza w miejscowościach, bo, bo to jest główny cel. Tak jak tutaj w tej chwili znajdujemy się w Białutach, przy, przy szkole, przy zatoczce autobusowej, gdzie ten ruch jest duży, a do tego jeszcze dzieci, które wysiadają, wsiadają do pojazdów przy szkole, więc jest to bardzo poważna sprawa i wręcz nie, niemalże konieczny montaż takich urządzeń, a że udało nam się zrobić to naprawdę na bardzo wysokim poziomie, to z tego się bardzo cieszymy. Całość projektu, trzy przejścia, prawie trzysta trzydzieści tysięcy złotych, z tego osiemdziesiąt procent środków z budżetu państwa dofinansowanych właśnie na te cele, więc dwadzieścia procent tylko po stronie powiatu.
Zwiększenie bezpieczeństwa na drogach powiatu działdowskiego to bardzo dobra wiadomość. Zła jest taka, że jedno z kosztownych urządzeń zainstalowanych na jednym z przejść już zdążyli zniszczyć wandale. Policja zajmuje się sprawą ich ustalenia i wkrótce zostaną pociągnięci do odpowiedzialności.